Siemano, witam wszystkich. Akurat dzisiaj niefajny dzionek z rana, bo przychodzę i tutaj zero, wszędzie zera. Patrzcie, 7 rano, przyszedłem sobie po cukier. Wszędzie zera, idę, lecę na instalację. Co się dzieje? Przewody pourwało, inne rzeczy. Mam fajne dojście, to mogę sprawdzać, ale myślę, nie, sprawdzam od razu tutaj. Wziąłem multimetr i jadę, patrzę, a tu krucafix, bezpiecznik. Wczoraj instalacja się normalnie wyłączyła, a dzisiaj już nie pracuje. Te bezpieczniki mają w 2016 roku założone. Także on jest taki opalony, bo tu kiedyś próby były robione, wyłączania na szybko. Także przed bezpiecznikiem mam napięcie, a za bezpiecznikiem nie mam. Także idę. Mam na szczęście takie coś, już wam pokażę. Mam z mojego off-grida zabezpieczenie właśnie DC. To jest C16 Amper do 500 V. Tutaj akurat mam w stringu, tak, mierzyłem około ponad 500 V, ale to jest już w obiegu otwartym, a w zamkniętym jest poniżej tam 400 iluś. I T4 też właśnie jego ochrona, czy jak to tam się nazywa. Także zaraz tutaj zrobię podmiankę i chyba sobie tych automatów więcej nakupię. I pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jak świeci słońce, to tej skrzynki nie otwieramy i tu paluchów nie pchamy. Ja tutaj wiem, o co chodzi. Mnie już raz trzepło i od tego czasu wiem bardzo dobrze, że trzeba i rękawiczki śrubokręty izolowane i się nie spieszyć. I dlatego tutaj sobie rozdzielnicę zrobiłem i nie muszę latać, rozpinać stringów, tylko mogę sobie wyciągnąć oczko, puścić je na dół i wiem, że już tutaj wtedy nie mam zasilania. Oczywiście sprawdzamy to jeszcze 4 razy, bo prąd stały zabija i z tym nie ma żartów. I zaraz tutaj przekładkę zrobię i będziemy produkować, a wieczorem sobie dołożę jeszcze przez tą przekładkę minusa sobie jeszcze też przeciągnę, także żeby już był komplet. No i chwila prawdy. Spięte jest już z powrotem. Na dole mamy zasilanko, także zapinamy go. Zobaczymy, co się stanie. Raczej nic się nie powinno stać. Zapinamy. Pierwsze co? Nie od razu falownik, tylko patrzymy, co się dzieje. Elegancko. Mamy w obiegu otwartym 497 V. I teraz po kolei jedziemy. Falownik na jedynkę i zasilanie sieciowe.
I zobaczymy, będzie, nie będzie. Napięcia nie ma. A, jest, ok, 500 V. Super. I czekamy, aż się obudzi. Napięcie sieciowe, takie teraz jest. Nie ma źle. Zobaczymy, jak się podniesie, jak się drugi falownik uruchomi. Wiecie, że to jest walka falowników. No i tyle, no. Słuchajcie, no ten miesiąc bardzo fajnie wychodzi przy okazji. Bo już się człowiek cieszy, że on zacznie działać. Mamy 600 kWh, także najlepszy uzysk widzę w tym roku. Wróć. Tutaj był rekordowy marzec, już mamy 600. I w roku mamy prawie 2000 kWh z instalacji 385 kW. On tak się buja właśnie. O, już się rozpędza. Także moment. Chwila. Włączenie się falownika. Podbije napięcie na sieci czy nie? Czekamy. Jeszcze chyba jedno pstryknięcie. O, idzie. O, powiem wam, nieznacznie podbił. Idzie 2500 watów. I ile ja straciłem przez taką historię? Około, tu mamy 4, z piątka zrobiło niecałe 5. Także jakieś 3,5 kWh jestem w plecy. Z tego, co normalnie to widzę. Także nie ma źle. Dobrze, że udało się zareagować. Tak wygląda rozdzielnica z 2016 roku. Jeśli przekroje są w porządku, uziemienia są szesnastkami porobione. Dalej jest bednarka wypuszczona, bo ja tu mam aż do środka bednarkę wypuszczoną, bo tu nie ma żartów, wierzcie mi. Tutaj ogólnie wszystko jest przewodami 6 mm porobione. Do piątki, która jest dalej, już jest dziesiątkami porobione DC. Także nic się tu nie dzieje. Palą się rozdzielnie, jak są jakieś luzy, jak coś tam paluchy wsadzi, inne rzeczy. A tutaj, zobaczcie, tutaj się nic kompletnie nie dzieje. Bezpiecznik się spalił, ale to jest... Spalił się, no nie wiem, może taka jego długożywotność. Dajcie znać, czy one taką żywotność mają, czy co. Ale z tego, co ja widzę, bo ja tutaj mam drugiej już podwójnie zabezpieczone, też tymi samymi bezpiecznikami. I chyba trzeba będzie wszędzie automaty kupić. A muszę mieć 4 takie do off-grida. No i tu jeszcze jednego, także 5 sztuk musiałbym dokupić jeszcze. A to jest nie lada koszt. No nie wiem, tą firmę mi polecono, że nie jest taka tragiczna. I powiem wam też, cena nie była jakaś strasznie duża. 500 V, no to tu mam w obiegu coś chyba 560, to chyba też powinien być. Ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie, działa, produkuje, cieszy mnie to bardzo.
Także paluchów nie pchać, jak słońce świeci, a jak nie świeci, też tu nie pchajcie paluchów. Jak nie macie o tym pojęcia, to nie pchajcie tu paluchów, bo tutaj niestety prąd stały ścina białko i zabija. 1 amper potrafi już zabić, a przy prądzie zmiennym was kopnie jeszcze nic wam nie będzie, a prąd stały po prostu o wiele większą krzywdę robi w organizmie, także nie pchać tu paluchów. Ja wam to pokazuję, bo wiem, gdzie mam paluchy pchać. Bo już mnie raz kopło i więcej mnie nie kopnie, bo mnie nie zapcham. Także szybka akcja zabezpieczenia. Produkcja idzie elegancko, cieszy mnie to bardzo. Oby jak najmniej takich awarii. Także no, powiedzą, kupił fotowoltaikę i ma. To nigdy nie jest wieczne i zawsze coś będzie. Ja się martwiłem, że falownik pada, ale na szczęście tylko zasilanie, bo falownik też z 2016 roku i jeszcze sobie hula. Dobra, pozdrawiam was wszystkich i słoneczkę życzę. A przy okazji, jeśli dzięki temu filmowi dotrę do większej ilości po prostu widzów, zapraszam Was na mój kanał Tomasz Żyłka, Fotowoltaika, Pompa Ciepła. Na tym kanale właśnie zajmuję się i fotowoltaiką, pompą ciepła, kolektorami solarnymi. Robię dużo różnych statystyk. Testy paneli ostatnio były właśnie uszkodzonych paneli, testy na Victronie. Przerabiam kotłownię, zaczyna się modernizacja kotłowni, w której będzie właśnie dwa bufory. W której będzie dwa bufory, pompa ciepła, grzanie ciepłej wody właśnie w instalacji centralnego grzewania z fotowoltaiki off-gridowo, 6,5 kW na regulatorach, także cały czas coś ciekawego się dzieje. Cotygodniowe praktycznie miałem podsumowania z pompy ciepła przerobionej na klimatyzator. Comiesięczne podsumowanie mam z produkcji, z instalacji, bo ja mam dwa solar trackery. O, może tu przebitka widać, to jest solar tracker 3,5 kW, 5 kW ten solar tracker też się gdzieś tutaj pląta. O, wrzucimy tylko bez dźwięku. No niestety, reklamy się wrzuciły, także muszę się wycofać. Myślałem, że będzie szybciej. Reklamy i mnie dobijają, także dużo różnych rzeczy. Dużo różnych podsumowań. Mamy też grupę na Facebooku o solar trackerach, także bardzo dużo informacji stamtąd uzyskuję. I ostatnio zrobiłem też podsumowanie takie bardzo ciekawe z 28 solar trackerów, jakie są maksymalne uzyski w jeden dzień. Będą i półroczne, będą i roczne podsumowania. Także cały czas coś się dzieje. Mam takiego kolegę też, Majsterkowicz Mienio, który zbudował sobie sam panel fotowoltaiczny i robi dużo innych rzeczy, elektroniką się zajmuje, także turbinę wiatrową też będzie kombinował. Także jest bardzo dużo tematów. Zapraszam. Jakby ktoś chciał konkretnie czegoś poszukać, staram się to wszystko uporządkować w playlistach. Także wszystkie tematy w miarę są posortowane.
Jak dla mnie najbardziej ciekawym tematem to jest, już momencik, bo sam się nie mogę tu odnaleźć, ciekawostki, porównania, testy. To jest playlista z moich najciekawszych różnych eksperymentów, które ciężko wrzucić gdzieś tutaj do innego worka. I wsadzam tutaj właśnie same najciekawsze, a reszta to są bardziej takie tematyczne, seryjne, tak jak tutaj modernizacja kotłowni, czyli już mamy dwie części, za chwilę będzie trzecia. Także dzieje się cały czas. Zapraszam Was wszystkich, słoneczka życzę i pozdrawiam serdecznie.